Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się na przeglądzie w Pepco i zobaczcie, co ja tutaj widzę. Jest po prostu mega dużo kubków, więc pół odcinka będzie kubków, jak ktoś nie lubi, to przewijajcie dalej. Yy, pół odcinka kubków zaczynamy od miseczki. Miseczka, bardzo ładna, za piętnaście złotych. Jeżeli ktoś lubi kolor złoty, yy, to jest to coś dla Was. Ciekawa jestem, czy będzie też srebrna. Możecie sobie kupić też taki kubeczek, on będzie ładnie Wam pasował. Tylko tyle, że tutaj jest w środku zielony i ten kubek kosztuje dwadzieścia złotych. Powiem Wam, że kubków w tym roku to jest po prostu jakiś szok. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Zaczynamy. Yy, dobra, tu mamy taki, najzwyklejszy za piętnaście złotych. Następny z myszką Miki. Chyba dopiero wpadłam, dopiero wpadłam, e, jak pani rozwiesiła, więc zobaczcie, wszystkie zobaczycie. To znaczy wszystkie, które są u nas, bo nie wiem, czy u Was są jeszcze jakieś. piętnaście złotych kosztuje ten. Następny, który mi się osobiście bardzo, bardzo podoba. Zobaczcie, jest taki zielono-biało-czerwony, jeszcze paseczki, to już w ogóle mm, bardzo lubię takie świąteczne akcenty, piętnaście złotych. Tu jest też taki fajny, duży, znaczy duży, wysoki w sumie, taki chudy, a wysoki. A do tego jeszcze macie, zobaczcie, robicie sobie na przykład gorącą czekoladę i posypujecie kakałem, piętnaście złotych kosztuje. Poczekajcie, to Wam pokażę, o widzicie. Tu macie coś takiego i na przykład posypujecie sobie kakałem, czy, no, czy, czy na przykład, nie wiem, jakimś cukrem, pudrem babeczki, czy cokolwiek i wychodzi Wam taka, ee, taka co? Śnieżka, o. Tutaj macie podobne do tych, zobaczcie, też biało-złoty, piętnaście złotych kosztuje. W takie bombeczki, jejku, powiem Wam, że normalnie jestem w szoku, jak weszłam i zobaczyłam, no to naprawdę się zdziwiłam, że tych kubków jest aż tyle, cała ściana kubków. Tu mamy taki, la la la, coś tam jest napisane na tym, kosztuje również piętnaście złotych. No i zaczynają się te, które mi się podobają. Ten, ten mi się bardzo podoba, nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja uwielbiam tego typu kubeczki. piętnaście złotych kosztuje. Następny, tu jest taki czerwony. Zobaczcie, tak się prezentuje i ten kosztuje, poczekajcie, osiem złotych. Ten kosztuje osiem złotych. Jejku, jaki ten jest śliczny. Zobaczcie, jaki ładny w takie ach, ciastki. Jejku, pięknie to wygląda. piętnaście złotych kosztuje. Powiem Wam, że śmieję się, że każdego po jednym mogłabym sobie kupić, nie? No, na przykład. I tu jest jeszcze taki jeden długi, który tam Wam pokazywałam wcześniej. One są po piętnaście złotych, a tu jeszcze macie takiego renifera, jakbyście chcieli na przykład mieć takiego renifera, to tu jest jeszcze, e, zobaczcie, tutaj właśnie jest ta blaszka. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, tu jest, co my tu mamy? Poczekajcie. O, i te są fajne i są naprawdę w super cenach, bo za dziesięć złotych.
Proszę bardzo, dyszkę kosztują, tak delikatnie nakrapiane takimi czarnymi plamkami. Wszystkie trzy mi się podobają, ale ja muszę zobaczyć w ogóle u siebie, bo ja w tamtym roku coś takiego kupowałam, więc muszę najpierw zobaczyć, jakie mam. Ale ten jest też prześliczny, biało-czerwony, no i one są wszystkie po dyszku, oczywiście sprawdzę, bo nie byłabym sobą, gdybym nie sprawdziła. No i chyba najlepiej podoba mi się ten, zobaczcie, jaki śliczny, taki zielony, przepiękne są te kubki, naprawdę bardzo mi się podobają. Moja babcia kiedyś miała taki liter do wody i to jest taki na podobę właśnie tego li-, litra, tak się kiedyś mówiło liter u nas. Merry Christmas! Słuchajcie, za dwanaście złotych tutaj mamy taki, e, trochę mniejsze niż te u góry i tu jest jeszcze taki ho, ho, ho. No i on kosztuje również dwanaście złotych. Idziemy niżej, niżej będą trochę większe kubeczki i bardziej wymyślne. Będą Mikołaje, ale zos-, zostańcie i zobaczycie. Tu mamy taki i ten kosztuje dyszkę, a one są duże, zobaczcie. Tu jest następny. Zaraz zobaczymy, czy on jest cały biały. Nie, chyba nie. Chyba coś tam z tyłu widzę. Tak, są takie srebrne renifery, więc dla moich dziewczyn, które uwielbiają srebro, tada, mamy tutaj srebrny kubeczek, biało-srebrny. Dyszkę kosztuje. Jest Mikołaj. No, jakby to miało być, gdyby nie było mikołajowego, mikołajowego kubka. Wybaczcie mi mojego pazura, ale mi się złamał. piętnaście złotych kosztuje taki kubek. No i zaraz Wam pokażę jeszcze jeden. I zobaczcie, to jest chyba renifer. Chyba renifer też piętnaście złotych kosztuje. Śmieszny taki trochę, ale dobra. E, dobra, dobra. Co my tutaj mamy? Niżej mamy takie kubeczki i one są z przykrywką i z łyżeczką, więc, e, więc raczej to będą takie zaparzacze. No i one są za dwadzieścia złotych, ale zobaczcie tutaj. W tamtym roku też podobne były. W sumie nie wiem, nie, to chyba nie są z tamtego roku. Tu mamy takiego liska. Nie, to nie jest lis. Dobra, piszcie w komentarzu, co to jest. Kosztuje dwanaście złotych. Shop? Nie, nie wiem. Musicie napis-, napiszcie mi dziewczyny w komentarzu, dziewczyny i chłopaki. Tutaj mamy Mikołaja. <laughs> Fajny on jest, też tyle samo kosztuje. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Co my tutaj jeszcze mamy? I na dole mamy kubek z miseczką. Tak. Zobaczcie, jaki komplet możecie kupić, ale to jest fajne. Nawet na prezent komuś, słuchajcie, będzie to naprawdę fajnie wyglądało i kosztuje dwadzieścia pięć złotych, więc za dwadzieścia pięć złotych macie i miseczkę, i kubeczek. I tu jest jeszcze taki z takim skrzatem. Zobaczcie, jaki ładny. Chyba ten mi się bardziej podoba. Ten kolor mi po prostu się podoba, taki zielony i wszystko coś w takim kolorze <laughs> na święta. Na święta. Zobaczcie, ile tego jest. Naprawdę. Nie wiem, dajcie znać, jak u was, czy u was też takie ściany są z kubkami, ale u nas to jest pierwsza. Idziemy do następnej. Idziemy do następnej, tu już będą takie różne rzeczy, ale kubeczki, takie zaparzacze też będą. I tutaj są nawet takie, zobaczcie, ze skarpetami. Już wam pokazuję.
Tu macie też, możecie na prezent kupić taki kubeczek ze skarpetą. Tu z tyłu jest narysowane, co tutaj jest i to kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ten komplet kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale szukajcie, bo zobaczcie, są różne wzory i kolory. Widzicie, tutaj też jest taki i też kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dobra. Okej. E, idziemy dalej. Dalej co my tutaj mamy? Te rękawice chyba były w tamtym roku, chociaż nie pamiętam dobrze. Tu mamy szczypce w kształcie choinki za sześć złotych, ale poczekajcie, bo widzę jeszcze czerwone, tylko muszę tu się przesunąć. O, widzicie, tutaj są jeszcze e, takie rękawiczki Mikołaja na przykład, nie? Też fajne. Dobra, miseczki. Miseczki w środku czerwone z myszką Miki i one kosztują piętnaście złotych. Na razie nic więcej chyba nie widziałam do tego. Chyba kubki tam wisiały, nie pamiętam dokładnie. No i tu macie też taki kubeczek z zaparzaczem, z choinką. Zobaczcie, taki bordowo-złoty. I zaraz zobaczymy, jaka cena jest. Powiem Wam, że zawsze wolę to trzymać, bo się boję, że mi to spadnie. dwadzieścia pięć złotych. Tu niżej mamy taki y, trochę większy, ale też bardzo fajny. Też bardzo fajny i tutaj jest gwiazdka, jejku, aż boję się go złapać. Zobaczcie, taki zielony. I ten kubeczek kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dobra. Odstawiamy go. Tu mamy puszki. Ho, ho, ho. I zaraz zerkniemy, jaka jest cena tej puszki. Poczekajcie. E, dyszkę. Więc też myślę, że fajna cena. E, tu mamy taką czerwono-białą, a tu jest taka. No przepiękna, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Idziemy niżej. Niżej mamy, zobaczcie, słoiczek i tu mamy, e, tu mamy foremkę do ciastek. Możemy zrobić ciastka w kształcie właśnie myszka Miki i wrzucić je tutaj do słoika. Za siedemnaście złotych jest ten słoiczek. I tu jest też coś ciekawego, coś takiego innego. Poczekajcie. Poczekajcie, puszka, ale tu puszka, ale tu się coś kręci. Nie wiem, o co chodzi. Poczekajcie, zaraz zerknę. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Zaraz zobaczymy, e, zaraz zobaczymy, co jest w środku. E, dlaczego to się kręci? Poczekajcie, tu się muszę do niej dobrać. Czy ja dam radę? Czy ja dam radę? Dobra. E, słuchajcie, otworzyłam, nic tam nie ma. A tutaj na dole się nakręca i, i po prostu gra pozytywka. Także też myślę, że fajna, yy, fajny taki dodatek. trzydzieści złotych kosztuje ten kubek. Czerwony, zobaczcie, ze świątecznej kolekcji. No już Wam tu pokażę. Proszę bardzo, tak się otwiera, zamyka i dziękuję. Tu chyba na górze pokazuje też temperaturę, ale nie jestem pewna.
Nie jestem pewna. I tu macie w kolorze czarnym, ale te są słodkie, takie renifery. I zobaczcie, ten, ten, mm, ten przycisk, gdzie się tam otwiera, wygląda jak nos tego renifera. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Fajnie to wygląda. Powiem Wam szczerze, że te mi się bardziej podobają. Ale jest coś, co też uwielbiam. Drewniane deski. Wy wiecie, że ja uwielbiam drewniane deski i taka deska Merry Christmas to jest po prostu coś e, idealnego do mojej kuchni na święta. piętnaście złotych kosztuje, więc myślę, że fajna cena. Ja bardzo lu- lubię takie gadżety poustawiać. I co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie, bo tutaj są jeszcze jakieś rzeczy, ale to już chyba są wszystkie takie właśnie deski, które, które mm, tutaj wcześniej Wam pokazałam. Deska. No i tu są jeszcze takie słoiki. Te słoiki są zawsze potrzebne, przynajmniej u mnie, bo tam wrzucam wtedy ciasteczka, y, które zrobię z dzieciakami. Ym, no i szybko znikają te ciastka. Co Wam jeszcze nie pokazałam? No to tutaj są sztućce do ciasta na przykład i to też jest taki akcent świąteczny, zobaczcie, przynajmniej się nie pomyli, czyj, czyj widelec, nie? Każdy będzie pamiętał, ten ma choinkę, ten ma Mikołaja. dziesięć złotych kosztują, dwa, cztery sztuki i są w kolorze złotym i są w kolorze srebrnym. I słuchajcie, jakby ktoś chciał kupić sobie sztuczne, sztu, sztućce złote na święta, to są u nas przynajmniej przeceny z siedemdziesięciu na pięćdziesiąt złotych, więc wpadajcie do Pepco, bo niedługo będziecie ich szukać. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Pamiętajcie o lajkowaniu, komentowaniu. Trzymajcie się, cześć!